Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy po tym czasie świątecznym. Witam serdecznie.
Panie marszałku, Łódź się wyludnia, młodzi wyjeżdżają. Dlaczego?
No właśnie z Łodzi wyjeżdżają i nie do końca wiadomo dlaczego. Oczywiście możemy się domyślać, że lepsze perspektywy zarobkowe młodzi ludzie widzą w innych miastach, no zwłaszcza w Warszawie, możliwości kariery. No ale to jest pewnie nie jedyne powody tego, żeby podejmować tak dość drastyczną decyzję jak opuszczenie rodziny, opuszczenie miasta, z którego się pochodzi. Dlatego też jest taki program, Komisja Europejska ogłosiła nabór dla tych regionów, które, z których, których uciekają młodzi ludzie. Nazwane to jest ucieczką młodych talentów. I myśmy jako zarząd województwa, dostrzegając tą bardzo trudną sytuację w województwie łódzkim, ale i również w samej Łodzi, to jest niezwykle istotne, złożyliśmy ten wniosek i, i Komisja Europejska wytypowała czterdzieści sześć takich regionów w całej Unii Europejskiej i jeden, jedyny województwo łódzkie właśnie w Polsce, do których skierowała pieniądze na te, i doradców na to, byśmy zbadali tą sytuację, spróbowali znaleźć sposoby na to, by powstrzymać tą ucieczkę talentów młodych ludzi poza nasze województwo. I w ostatnim tygodniu mieliśmy takie spotkanie z przedstawicielami Komisji Europejskiej, z tymi doradcami, z którymi rozmawialiśmy o sytuacji od lat, która jest w naszym województwie. I również doszliśmy właśnie do tych wniosków, że będzie przeprowadzone takie dość szczegółowe badanie preferencji młodych ludzi, powodów o, o wyjazdów ich z naszego województwa, co ich przyciąga w innych miastach, co jest tym magnesem, które sprawia, że oni decydują się na wyjazd, a co można by było poprawić takiego, żeby w ramach publicznych środków, w ramach tych środków, które posiadają samorządy w naszym województwie, by można było zatrzymać tych młodych ludzi. I to jest dzisiaj ten etap, można powiedzieć, diagnozy sytuacji. Teoretycznie ją znamy od jakiegoś czasu, mówiło się o mieszkaniach dla młodych, miasto Łódź miało jakieś drobne programy, ale to niestety nie poprawiło w żaden sposób tej sytuacji. Dlatego też jeszcze głębiej trzeba znaleźć powód, który powoduje, że ludzie młodzi wyjeżdżają. Do tej pory bardziej skupiano się na rynku pracy, na uczelniach, a jednak myślę, że to musi być większe badanie samych stricte młodych ludzi. I później nastąpi etap po tej diagnozie postawienia jednak takiego, takiej, no można powiedzieć, terapii, co możemy zrobić takiego, co by się te, ci, ci młodzi ludzie tutaj jednak u nas kształcili, a później realizowali zawodowo i rodzinnie.
No i etap wdrożenia, czyli skąd wziąć pieniądze i na co szczególnie położyć nacisk, bo nie na wszystko oczywiście będzie nas stać ze środków publicznych. Niemniej, niemniej pewnie na jakieś aspekty, które są najważniejsze w tych punktach, z pewnością możemy, możemy te środki przeznaczyć. I dlatego też
Panie marszałku, ja dopytam tylko, bo wiadomo już od dawna, że rzeczywiście młodzi uciekają z województwa, z Łodzi. Przede wszystkim uciekają do innych miast i wyjeżdżają za granicę. Komisja Europejska sama zauważyła, że takie zjawisko jest, tak?
z jednej strony komisja wytypowała czterdzieści sześć regionów, takich w tym jeden w Polsce, nasz region województwo łódzkie, ale z drugiej strony to myśmy dostrzegli
Ale to, ale to też znaczy, że jeżeli Komisja Europejska dostrzegła, to znaczy, że w naszym regionie jest najgorzej, skoro do nas się zwrócili.
najgorzej, jeżeli chodzi rzeczywiście o Polskę, tak, to jest prawda, natomiast to myśmy jako Zarząd Województwa Łódzkiego dostrzegli ten problem i to myśmy złożyli wniosek, bo to nie jest tak, że komisja poprzez zbadanie tej ucieczki młodych talentów już sama z siebie decyduje o wsparciu, o pomocy eksperckiej danego regionu. To myśmy jako zarząd musieli złożyć wniosek do Komisji Europejskiej, która to wtedy dopiero mogła tę, tą sytuacją się zająć. Więc to nie jest też tak, że tylko dostrzeżone to zostało ze strony Komisji Europejskiej. Wcześniej, powiedziałbym nawet, zostało to dostrzeżone i no, zaczęliśmy się zastanawiać, w jaki sposób można temu zaradzić właśnie na niwie lokalnej, na niwie samorządu województwa.
Jak my rozmawialiśmy jako Radio Parada z młodymi ludźmi, to od dawna już właściwie wiadomo, że ludzie nie widzą dla siebie tutaj perspektywy. Tu są ciągle korki, ta Łódź przecież na pierwszym miejscu jest zakorkowana. Powiem, że jak się tu nie wkurzyć.
To prawda, korki, dziurawe drogi, kwestia brakujących godnych warunków mieszkaniowych, kwestia płacy. To wszystko możemy w ciemno powiedzieć, że są czynniki, które, które powodują, że ci młodzi ludzie mówią, gdzieś indziej pojadę, gdzie będzie tych problemów znacząco, znacząco mniej. No, do, do tego dochodzi jeszcze oczywiście no, brud niestety na ulicach, który, który również młodym ludziom no, powoduje, że ich komfort życia no, nie, nie, nie pozwala na to, żeby pozostali tutaj w Łodzi. Ludzie lubią, młodzi zwłaszcza, zieleń wkoło siebie, lubią no, mieć drogi, które są naprawione albo też po prostu nie są z dziurami. No, chcą, żeby ich otoczenie im się chciało tutaj żyć. Ich, ich otoczenie było takim otoczeniem, które mówią, tutaj jest godne mieszkanie, tutaj mamy warunki, które no, nam odpowiadają, a nie musimy się o coś bić, walczyć, musimy protestować. Młodzi ludzie dzisiaj chcą mieć otoczenie przyjazne sobie, a nie mieć coś, co muszą ciągle zabiegać. Dzisiaj praca młodego człowieka częstokroć polega na tym, że on może mieszkać zupełnie gdzie indziej, w warunkach, w miejscu, gdzie jest, odpowiada mu wszystko, gdzie jest komfort życia, a pracować zdalnie w firmie, która jest częstokroć oddalona o dziesięć, dwadzieścia albo i sto kilometrów, albo jeszcze dalej. Więc to jest naprawdę dzisiaj skusić młodego człowieka do tego, żeby zamieszkiwał w danym mieście, na przykład w Łodzi. No trzeba tutaj stworzyć godne warunki życia i o to myślę, że powinniśmy się postarać. Niestety nie dostrzegam tak skutecznych działań ze strony miasta Łodzi. Mam nadzieję, że jako województwo, gdy podjęliśmy te działania, to będziemy mogli potem do, mieć diagnozę bardzo dokładną, no i wdrożyć te możliwości finansowe do tego, żeby zmienić tą rzeczywistość otaczającą młodych ludzi i nas wszystkich mieszkańców, tak aby tutaj chcieli żyć, chcieli zostać w naszym mieście.
Panie marszałku, mieszkańcy łódzkich stoków nie zgadzają się na wycinkę drzew, protestują.
To prawda, to jest zresztą szerszy temat, nie tylko o samą wycinkę chodzi, aczkolwiek wycinka jest tutaj pierwszym, można powiedzieć, etapem do inwestycji, która jest tam planowana. Miasto Łódź już wydało stosowne zgody, ale mieszkańcy protestują i no, chcą zatrzymać tę inwestycję. Są pierwszy etap oczywiście już na, na etapie wycinki tychże drzew zatrzymać. To jest teren bardzo atrakcyjny przyrodniczo, biologicznie, również rekreacyjnie dla mieszkańców Stoków. Byłem tam, widziałem wielu spacerowiczów z psami, bardzo, bardzo fajny teren. Natomiast jest plan taki, żeby tam wybudować kolejne boisko, podczas gdy obok dosłownie jest obiekt, również boisko potężne, jak mówią mieszkańcy, nie do końca, nie w pełni wykorzystywane. A więc nie ma powodu według mieszkańców do tego, by, by z jednej strony niszczyć przyrodę, by te chronione tam bardzo mocno dostrzegają przyrodniczo cenne różnego rodzaju gatunki, by to wszystko niszczyć. I dlatego jest ten protest. My jako Urząd Marszałkowski mamy tę decyzyjność, która sprawia, że będzie można albo nie tę, tę inwestycję rozpocząć od wycinki drzew. Oczywiście sprawa wymaga, ponieważ mamy ekspertyzy dostarczone właśnie przez tych mieszkańców, ekspertyzy bardzo poważnych inżynierów, profesorów, którzy stwierdzają, że ten, ten teren jest cenny bardzo, jeżeli chodzi o, o środowisko, więc musimy to oczywiście wszystko dokładnie posprawdzać, ale ponieważ mieszkańcy również zwrócili się z wnioskiem do Urzędu Miasta Łodzi o wycofanie tej zgody właścicielskiej, no to my jako urząd zapytaliśmy również Urzędu Miasta Łodzi, czy, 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 czy wycofają się oczywiście z tych zgód właścicielskich odnośnie wycinki tych drzew. No i jesteśmy na etapie właśnie oczekiwania odpowiedzi ze strony miasta. To oczywiście musi być pełna procedura wydawania takiej decyzji dopełniona. Gdyby miasto jednak odstąpiło od zgody na wycinkę tych drzew właścicielskiej, no to w tym momencie jakby całość tej decyzji, którą my wydajemy, już staje się bezprzedmiotowa. Natomiast czekamy, nie wiemy na tą chwilę, jaka będzie decyzja miasta. Mam nadzieję, że mieszkańcy przekonają tymi ekspertyzami i, i, i tutaj z naszej strony zostanie też to potwierdzone, że ten, ten teren jest cenny biologicznie, ten cenny środowiskowo.
Panie marszałku, porozmawiajmy trochę o pieniądzach, bo tak, będzie milion złotych dla Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy. To jest Centrum Profilaktyczno-Lecznicze w Łodzi. Te pieniądze jak będą zużytkowane?
Panie redaktor, te pieniądze to są pieniądze na zakup serwera potrzebnego do aktualizacji systemu informatycznego. Każda placówka dzisiaj musi być zinformatyzowana, zabezpieczona, bo to pamiętajmy, że są to dane szczególnie chronione, szczególnie wrażliwe, dane medyczne, a w związku z tym nie można być to sprzęt przestarzały albo też wolno, wolno chodzący. Dlatego też ten milion złotych jest niezbędny dla tego ośrodka, by zabezpieczyć, by sprawić, żeby ten, ten system informatyczny był chroniony i oczywiście maksymalnie wydajny, maksymalnie szybki dla personelu, który pracuje nad tym, by pacjentom po pierwsze udzielać świadczeń, ale po drugie oczywiście, by dane ich zostały zabezpieczone na serwerze. Dlatego też no, musimy też dbać, oprócz, jak pani z panią przeważnie rozmawiam, to mówimy, mówię o tym, że kupujemy sprzęt do leczenia, do, do diagnostyki pacjentów, albo że jakieś remonty w szpitalach, no ale również wymagane jest to, by każda placówka posiadała system informatyczny, który po prostu funkcjonuje szybko i dobrze i bezpiecznie w każdej placówce. Więc dlatego też przeznaczyliśmy te pieniądze dla, na zakupy serwera w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy w Łodzi.
Kolejny milion trafi do Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Łodzi na ochronę pszczół. Jak ta ochrona ma wyglądać?
Panie redaktor, no pszczoły, jak wiemy, bez pszczół nie ma życia, więc musimy dbać o to, a niestety dzisiejsze czasy, dzisiejsze również różnego rodzaju środki, którymi opryskiwane są pola, niestety nie są dobre dla, dla pszczół. Natomiast ten milion jest to milion, który służy do tego, żeby dożywiać do, pszczoły w okresach, kiedy one no, nie mają czym się żywić, również na to, by tworzyć z wosku pszczelego tak zwaną węzę. Węza to jest takie, takie, takie ramki, takie plastry, które się wkłada do ramek i one są takie jakby nakropkowane i na tym pszczoły budują w ulu, te, te ramki wkłada się do ula, na tym budują pszczoły, obkładając miodem właśnie te, te ramki i z tego po prostu później zdejmowany jest ten miód. No i oczywiście trafia on do, do, na nasze stoły. Ta, ta węza jest niezwykle istotna w produkcji tego miodu w ulach.
Dlatego też ona musi być no, w jakości, która, która jest oczywiście znacząco droższa. Te, te, to można, jak mi pszczelarze mówili, kupować węzę, która niestety jest słabszej jakości, ale to znajduje później odwzorowanie w słabszej jakości miodach, albo też nawet i utracie całego, całego tego miodu. Natomiast dzięki dofinansowaniu, jakie milion złotych, jakie udzieliliśmy dla Związku Pszczela, Pszczelarzy, to wówczas pszczelarze będą mogli kupić odpowiedniej jakości miód, a jak wiemy, łódzkie miodem stoi, więc myślę, że nam powinno wszystkim zależeć, abyśmy ten miód produkowany w pasiekach naszego województwa byli, był odpowiedniej jakości, najwyższej. No, no, miód powoduje to, że jesteśmy zdrowsi, a więc to jest taki nasz markowy, można powiedzieć, zdrowotny produkt województwa łódzkiego, którym się zajadamy zarówno tutaj lokalnie w województwie łódzkim, jak i nasz produkt, który jest ceniony niezwykle na zewnątrz naszego województwa. Dlatego też musimy dbać o to, by odpowiednia jakość i oczywiście marka, żeby była jak największa tego miodu, który jest produkowany właśnie u naszych pszczelarzy.
Panie marszałku, w Łodzi przy ulicy Municypalnej został otwarty dom. Tam zamieszkają osoby, które potrzebują wsparcia. Kto się będzie tymi osobami zajmował i jakie wsparcie tamte osoby otrzymają? I kto, i kto w ogóle tam zamieszka?
No to jest dom, który ma, już mówię, to jest dom, który niezwykle długą historię ma budowania za środki między innymi unijne, sześć milionów złotych ze środków unijnych na ten dom zostało przekazane, ale to nie jedyne środki, bo jeszcze z PFRON-u były olbrzymie środki, również z innych instytucji. No, było to niezwykle cenna i wartościowa inicjatywa, niemniej obarczona bardzo wieloma problemami na przestrzeni lat z panią prezes Towarzystwa Przyjaciół Niepełnosprawnych, panią Agnieszką Niedźwiecką, wielokrotnie próbowaliśmy rozwiązywać te problemy i proszę mi wierzyć, no nie znam projektu, który, który tak wiele no, problemów napotkał na swojej drodze, ale no, doszło do szczęśliwego wybudowania tego domu i to miałem możliwość w, tym, w zeszłym tygodniu po, pogratulować, podziękować tej determinacji pani prezes Towarzystwa Przyjaciół Niepełnosprawnych. A kto tam będzie mieszkał? No tam będą osoby starsze z zaburzeniami typu Alzheimer, depresja, samotność, a także osoby z niepełnosprawnością będą mogły tam zamieszkać. Będą miały, miały fachową opiekę właśnie tego Towarzystwa Przyjaciół Osób Niepełnosprawnych, które zajmuje się właśnie tymi osobami od wielu, wielu lat. Dlatego też myślę, że to jest niezwykle, niezwykle istotna i bardzo wartościowa inwestycja w naszym mieście Łodzi. Gratuluję serdecznie pokonania tych wszystkich trudności, które stały na drodze temu, te, te, temu projektowi. No, mam ten zaszczyt, że w jakimś stopniu przyczyniłem się do tego, że że ten dom powstał i że dzisiaj mógł otworzyć swoje podwoje. I to jest naprawdę szczęśliwy dzień. Proszę mi wierzyć, byłem tam, widziałem, jak szczęśliwi ci ludzie są, którzy będą tam podopiecznymi, będą tam mieszkali w tym domu.
No i w Łodzi jeszcze był zjazd pielęgniarek i położnych, to już trzydzieste ósme takie spotkanie. Co się na takim zjeździe omawia?
Panie redaktor, no po, w, w pierwszej części oczywiście można powiedzieć, jest pewne podsumowanie, pewne podziękowanie również dotychczasowym działaniom pielęgniarek i położnych. Miałem ten zaszczyt również wystąpić podczas tego zjazdu, gdzie bardzo mogłem podziękować i podsumować ten trudny czas, bo pamiętajmy, że okres pandemii, okres, kiedy również szpitale były zaangażowane w pomoc dla przebywającym tutaj uchodźcom, no to jest czas trudny i pielęgniarki i położne niewątpliwie miały w związku z tym dużo więcej trudnych sytuacji, problematycznych sytuacji i dały radę. A więc myślę, że dzisiaj mogłem stanąć przed nimi na tym zjeździe i podziękować za ten czas, kiedy, no, który wymagał po prostu siły charakteru od całego środowiska. Z drugiej strony oczywiście każdy zjazd to jest czas, kiedy następują wybory władz związku i tutaj rzeczywiście, rzeczywiście takie wybory miały miejsce. To już oczywiście wewnętrzna sprawa każdego związku, każdej, każdego, każdej instytucji, która, która jest samorządna. W tym już oczywiście ja udziału nie, nie, nie brałem, natomiast no, stało się tylko dla mnie to takim momentem, kiedy naprawdę, naprawdę, proszę mi wierzyć, mogłem podziękować i złożyć życzenia pielęgniarkom, bo to było tuż przed świętami, zdrowia i oczywiście siły na te dalsze lata pracy.
Panie marszałku, za tydzień wybory. Jak przed wyborami samorządowymi zamierza pan przekonać, żeby na pana mieszkańcy oddali głos?
Panie redaktor, no przede wszystkim pozytywnym programem. Zależy mi na tym, żeby mieszkańcy z jednej strony oczywiście dostrzegli to wszystko, co było zrobione, ale to już było. Mnie zależy to, co do przodu. Zależy mi na tym, żebyśmy mogli wesprzeć nasze województwo, nasze miasto, zwłaszcza osoby, osoby, które mają schorzenia, które są starsze, żeby się nimi zaopiekować. Mamy specjalny program, który będzie służył do tego, żeby te starsze osoby monitorować, żeby ich wspierać zdalnie, a w razie sytuacji kryzysowych, żeby je tutaj można było poddać jakimś, jakimś leczeniu. I dlatego też staramy się wyjść naprzeciw wszystkim tym, którzy mają takie problemy. Z drugiej strony oczywiście zależy mi na dalszym rozwoju sieci placówek medycznych. To jest też tak, że nasze województwo ma niestety problemy znaczące, jeżeli chodzi o choroby układu krążenia, jeżeli chodzi o nowotwory i w związku z tym nasi mieszkańcy, starzejąca się populacja musi niestety być zabezpieczona. Warunki muszą być godne do tego, żeby leczyć. Technologie muszą być najnowsze, które są tylko możliwe do osiągnięcia ze całego świata. Sprzęt, który służy temu, również musi być również ściągnięty, zakupiony dla naszych szpitali, dla naszych lekarzy. W związku z tym to jest wyzwanie, które musimy sprostać. Próbowaliśmy wiele zrobić przez ten ostatnie pięć lat, ale pamiętajmy, że była pandemia. Były też sytuacje, które niestety wymuszały na nas to, byśmy ad hoc musieli ratować zdrowie i życie ludzi, ale później podczas już, gdy pandemia zaczęła mijać, wróciliśmy do tych zadań naszych priorytetów, które mamy wobec mieszkańców Łodzi i województwa i staraliśmy się dosprzętawiać, wchodzić właśnie w te najnowsze technologie, remontować szpitale, dobudowywać. Dzisiaj już jest lepiej, ale to nie oznacza, że możemy wpadać w samozachwyt i powiedzieć, już jest koniec tego, tej pracy naszej. Absolutnie nie. Jeszcze zostało bardzo wiele do zrobienia i dlatego też moim zadaniem jest to, byśmy dalej mogli remontować, byśmy mogli wchodzić, proszę mi wierzyć, są technologie na świecie, które bardzo pozwalają szybko, lepiej, dokładniej zdiagnozować, albo też wdrożyć terapię, która jeszcze nie jest dostępna częstokroć w ogóle w naszym kraju, więc musimy to wszystko osiągnąć dla naszych mieszkańców, dla naszej, dla naszych seniorów, którzy właśnie w coraz większym stopniu zamieszkują Łódź i nasze województwo. Musimy tutaj wykorzystać oczywiście do tego zarówno środki unijne, jak i te środki, którymi dysponuje samorząd województwa łódzkiego. Pamiętajmy, że budżet potrafiliśmy powiększyć ponad dwukrotnie w stosunku do tego, co było za naszych poprzedników. Dlatego też wszystko to biorąc pod uwagę, musimy to, to dzieło dokończyć, musimy to dzieło kontynuować, by nasi mieszkańcy mieli bezpieczne miejsce do życia, by mieli godne warunki do życia, zarówno ci młodzi, o których mówiliśmy na początku, aby stworzyć tutaj miejsce, którym się chce żyć, chce mieszkać, jak i ci starsi na, na jesień życia, którzy tutaj muszą mieć również godne warunki zabezpieczone leczenia i również życia. Także myślę, że to jest ten program, z którym ja idę do wyborów, z którym chciałbym mieszkańców, do których chciałbym przekonać mieszkańców, byśmy dalej mogli kontynuować tą władzę w samorządzie województwa łódzkiego.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Forum Radia Rock Parada.